Czy nie zamierzasz wnosić większego wkładu w dom, jeśli zamierzasz być tego rodzaju żoną? Może powinnaś po prostu odejść. Siedziałam oszołomiona ostrymi słowami teściowej. Jej zimne, intensywne spojrzenie wbiło się we mnie. Francisco ma nas, a my już cię nie potrzebujemy. Zawsze wyglądasz na zmęczoną i wydaje się, że nic nie osiągasz, dodała moja niepomocna szwagierka lekceważącym tonem. Tego już za wiele, Francisco. Nie sądzisz, że twoja matka i siostra przesadzają? Błagałem. Robię co w mojej mocy. Kiedy zwróciłam się o pomoc do mojego męża, odpowiedział mi lekceważącym tonem. Zgadzam się z moją matką i siostrą, wtrącił Francisco. Jestem zajęty pracą i to staje się problemem, jeśli nie pomagasz w obowiązkach domowych. Poza tym mój związek z nową dziewczyną na pół etatu się rozwija, a ty jesteś tylko bagażem. Możesz się szybko spakować i zamieszkać gdzie indziej. Zszokowana słowami Franciska spojrzałam na całą trójkę. Wszyscy zdawali się mnie obwiniać. W mojej piersi pojawiła się fala wściekłości. Wzięłam głęboki oddech. Wzięłam głęboki oddech, by się uspokoić i powiedziałam, rozumiem. Potrzebuję trochę czasu. Moi teściowie, którzy kiedyś na mnie polegali, teraz się rozpadali. Mam na imię Michelle i mam trzydzieści dwa lata. Pracuję sumiennie zarówno w pracy, jak i w obowiązkach domowych. Chociaż nierzadko kobiety kontynuują pracę po ślubie, ja naprawdę kocham swoją pracę i staram się odnieść sukces w firmie, do której dołączyłam zaraz po studiach. Pewnego ranka, gdy szykowałam się do pracy, mój mąż Francisco podszedł do mnie z błagalnym spojrzeniem. Michelle, możesz się tym zająć. Wręczył mi teczkę wypełnioną paragonami i rachunkami. Powinnaś odpowiednio zarządzać finansami kawiarni, powiedział. Uśmiechnęłam się i odpowiedziałam, przepraszam, ale jestem w tym naprawdę kiepska. Francisco poznałam, gdy pracował na pół etatu w kawiarni, do której często chodziłam. Po kilku rozmowach zaczęliśmy się spotykać i ostatecznie rozmawialiśmy o małżeństwie. Teraz Francisco jest właścicielem kawiarni, ale pomimo jego umiejętności prowadzenia biznesu, ma trudności z papierkową robotą i zawsze prosi mnie o zajęcie się księgowością. Moja teściowa, Michelle, wspomniała, że ma dziś ochotę na chińszczyznę i poprosiła mnie, żebym dobrze wypłukał ryż. Ponadto Mia i dzieci przyjeżdżają w ten weekend, więc musimy zaplanować ich posiłki. Skinąłem głową na prośbę teściowej i szybko wyszedłem z domu. Przed ślubem byłam podekscytowana rozpoczęciem nowego życia z Francisco.
Zasugerował jednak, że moja mama jest samotna, więc zaproponował, abyśmy wszyscy zamieszkali razem w naszym dużym domu. Teraz mieszkam z jego matką, która nie jest zbyt uzdolniona w pracach domowych. Kiedy się wprowadziliśmy, w domu panował bałagan. Po śmierci mojego teścia zaczęła żyć z emerytury, którą wydaje głównie na jedzenie na mieście lub zamawianie jedzenia. Francisco uważa, że prace domowe to zadanie dla kobiet, przez co to na mnie spoczywa cała odpowiedzialność. Od czasu do czasu siostra Francisco, nią, przyprowadza swoje dzieci do domu, a za każdym razem, gdy to robi, moja lista rzeczy do zrobienia rośnie. Nic nie poradzę na to, że zbliża się kolejny chaotyczny weekend, który powinien być spokojny. Cenne chwile, które zwykle spędzam na regeneracji po wyczerpaniu, zamieniły się w chwile, gdy dzieci mojej szwagierki prosiły o zabawę lub skarżyły się, że są głodne. Musiałam nie tylko przygotowywać posiłki w kuchni, ale także zabawiać dzieci. Wtedy moja szwagierka rzuciła bombę: Michelle, rozwodzę się i w przyszłym miesiącu przeprowadzamy się tutaj z dziećmi. Byłam zaskoczona i przez chwilę brakowało mi słów. Naprawdę? Masz coś do powiedzenia? Zapytała. Nie, po prostu myślałem. To musiało być trudne. Kiedy się przeprowadzasz? Chcę się przeprowadzić jak najszybciej, odpowiedziała. Zaskoczony tym, że moja szwagierka i jej dzieci będą się wprowadzać, miałem nadzieję, że może pomoże i obowiązki domowe staną się łatwiejsze do wykonania. Chociaż mieliśmy normalne relacje, spodziewałem się, że ta zmiana może nas zbliżyć i sprawić, że będzie miała swój wkład w obowiązki domowe. Pomimo mojego pozytywnego nastawienia, rzeczywistość miała inne plany. Być może dlatego, że dorastała z moją teściową, moją szwagierką. Wygląda na to, że unika prac domowych i woli spędzać czas relaksując się na kanapie, oglądając telewizję i podjadając. Zauważyłem, że jej zaniedbywanie prac domowych mogło przyczynić się do jej rozwodu. Teraz, wraz z dodatkową odpowiedzialnością za przygotowywanie posiłków dla jej dzieci i robienie obiadów do przedszkola, moje obciążenie pracą wzrosło, a mój wolny czas się zmniejszył. Liczyłem na jej pomoc, ale to rozczarowujące, że nie była w stanie mi pomóc. Potem moja praca w firmie nagle stała się bardzo zajęta. Zaczynam pracę wcześnie, robię nadgodziny i wracam do domu wyczerpany, by zastać pokój wypełniony rzeczami, co utrudnia nawet chodzenie. Widząc to każdego dnia, czuję się bardzo zmęczony. Co więcej, moja teściowa i szwagierka narzekają, pytając, czy obiad jest już gotowy lub dlaczego tak późno wracam do domu. Kiedy z trudem radzę sobie z obowiązkami domowymi, chłodno zauważają, Michelle, czeka góra prania. Nie zaniedbuj swoich obowiązków tylko dlatego, że jesteś zajęta.
W milczeniu nie zgodziłam się z moją teściową. Staram się jak mogę, ale często wolę zachować swoje myśli dla siebie, zanim moja szwagierka zdąży cokolwiek powiedzieć. Michelle, stawiasz się swojej teściowej. To dość odważne, ale dla dobra dzieci postaraj się bardziej przygotowywać domowe posiłki, zasugerowała moja szwagierka. Nie mogłam powstrzymać się od odpowiedzi. Skoro masz tyle wolnego czasu w domu, dlaczego nie pomożesz od czasu do czasu w pracach domowych? Usłyszałam, jak siostra Franciska mówi, haha, Francisco ma sklep, więc Michelle nie musi pracować. Prawda? Jeśli tak jest, to może powinnaś trochę bardziej postarać się w domu. Czułam narastającą presję za ich słowami, że powinnam robić więcej. Tej nocy, w szczycie mojego stresu, zdecydowałem się porozmawiać z moim przyjacielem Isko. Jestem ostatnio bardzo zajęty, a ani twoja mama, ani siostra nie pomagają mi w obowiązkach domowych. To naprawdę trudne, Michelle. Nie mówisz źle o naszej rodzinie, Francisco. Jego oczy nieco się wyostrzyły, a ja zebrałam się w sobie. Nie o to mi chodzi, ale ciężko mi robić wszystko samemu. Gdybyś od czasu do czasu pomógł, byłoby mi trochę łatwiej. Jestem zajęty zarządzaniem sklepem. To coś innego niż zwykła praca. Obowiązki domowe należą do żony, prawda? Mimo że byłam rozczarowana jego odpowiedzią, siedziałam i rozmyślałam. Nagle wpadł mi do głowy dobry pomysł i cicho zacisnęłam pięść. Natychmiast chwyciłam za smartfona, otworzyłam mój ulubiony sklep internetowy i zaczęłam dodawać niezbędne przedmioty do koszyka. Po sfinalizowaniu zakupu, zadowolony położyłem się spać. Kilka dni później do naszego domu dotarły moje nowe elektroniczne sprzęty A G D, które miały stać się moimi kołami ratunkowymi. Najnowsza pralka, robot sprzątający, który dociera do każdego zakamarka pokoju i urządzenie do gotowania ryżu, które gotuje pyszny ryż bez większego wysiłku. Każdy z nich okazał się wybawieniem, czyniąc moje codzienne życie odrobinę łatwiejszym i łatwiejszym do opanowania. Podczas ustawiania nowej pralki, moja teściowa i szwagierka nagle pojawiły się ze zdziwionymi minami. Wow, Michelle, masz taką fantastyczną pralkę. Ale stara wciąż była dobra, prawda? Uśmiechając się delikatnie, odpowiedziałam. Stara zajmowała trochę za dużo czasu, a słyszałam, że ta nowa skraca czas prania. Następnie ich wzrok przeniósł się na robota sprzątającego i nowe urządzenia kuchenne. Widzicie, to też ulepszyłem, powiedziałem, pokazując im trochę. Wszystkie te rzeczy, czyste roboty i wygodne urządzenia do gotowania. Michelle.
Podejdź tu na chwilę, powiedziała moja teściowa, wchodząc do pokoju. Widząc lekko zaskoczone miny teściowej i szwagierki, uśmiechnęłam się do siebie. Francisco usiadł obok mnie i cała nasza czwórka rozpoczęła dyskusję. Dlaczego kupiłaś tyle rzeczy? Moja teściowa podniosła głos. Czy naprawdę potrzebujesz tych wszystkich nowych urządzeń? Czy to nie tylko dlatego, że chcesz ułatwić sobie życie? Kontynuowała. Cóż, myślałam, że tak będzie. Byłoby miło, gdyby wszystko w domu działało sprawniej, odpowiedziałem z lekko zmartwioną miną. Moja teściowa wtrąciła, za bardzo polegamy na maszynach, prawda? Szwagierka machnęła ręką, ale ja odpowiedziałam, urządzenia, które mamy, nadal mogą być używane. Francisco ciężko pracuje zarządzając swoim sklepem. Może powinieneś być bardziej oszczędny, zasugerowała jego siostra. Francisco skinął głową, a ja cichym głosem mruknęłam, może masz rację. W oczach mojej teściowej pojawiła się nutka złości, a ja potknęłam się o swoje słowa. Czy ty w ogóle bierzesz pod uwagę nasze gospodarstwo domowe? Wykrzyknęła. Naprawdę, ale jestem trochę wyczerpana, odpowiedziałam. Moja teściowa podniosła głos, wykrzykując, dość. Nie mogę uwierzyć, że jesteś naszą synową. Moja szwagierka dodała z obrzydzeniem, będę pilnować Franciska. Nie potrzebujemy tu kogoś takiego jak ty. Kiedy spojrzałam na Franciska, powiedział chłodno, rozumiem, co mówią mama i siostra. Trochę trudno jest mieć żonę, która nie zajmuje się domem. Wyraz twarzy Franciska sprawił, że serce mi zamarło. Kontynuował z zimnym uśmiechem. Mam własny sklep, więc sam decyduję, jak wykorzystać moje pieniądze. Ale bycie z kimś, kto wydaje na wszystko, może być trudne. Jego słowa wstrząsnęły mną, ale spojrzałam w oczy Franciska i policzyłam do dziesiątego. Dodał z nutą okrucieństwa. Zauważyłem też, że z tą nową dziewczyną na pół etatu wszystko idzie dobrze. Jest bardziej atrakcyjna niż ty teraz. Może nadszedł czas, abyś się spakował i znalazł nowe miejsce do życia. Pojawił się we mnie ogień gniewu, choć nie wyraziłem tego głośno. Robiąc krok w tył i uspokajając się, odpowiedziałem po głębokim oddechu. W porządku, poszukam nowego domu, który będzie lepszy. Wreszcie zrozumiałeś. Poczuję się znacznie lepiej bez ciebie w pobliżu, powiedział z uśmiechem. Tej nocy Francisco podpisał papiery rozwodowe, a ja przeniosłam się do pobliskiego mieszkania wynajmowanego na tydzień, mając ze sobą tylko niezbędne rzeczy i dokument rozwodowy.
Nikt nie próbował mnie zatrzymać, gdy wychodziłam. Czy po złożeniu papierów rozwodowych kiedykolwiek naprawdę się mną przejmowali? W urzędzie miasta znalazłam stylowe mieszkanie, by zacząć od nowa. W tym czasie nadarzyła się niespodziewana okazja, awans, który odkładałam ze względu na sytuację rodzinną. Skorzystałem z tej szansy i zacząłem pracować jako kierownik sekcji. Każdego dnia, gdy całkowicie poświęcałem się swojej pracy, czułem nowe poczucie spełnienia. W środku tych pracowitych dni zadzwonił mój telefon. Identyfikator dzwoniącego pokazywał, że to moja była teściowa. Pomyślałem, że nie mamy już ze sobą nic wspólnego, więc nie sprawdzając jej wiadomości, przesunąłem palcem, aby odrzucić połączenie. Zaczęło się moje nowe życie i nie chciałam patrzeć w przeszłość. Minął rok. Pewnego weekendu, gdy relaksowałem się w swoim pokoju słuchając ulubionej muzyki, mój telefon zadzwonił ponownie. Ku mojemu zaskoczeniu była to moja była teściowa, która zastanawiała się, czego chcę po tak długim czasie. Odebrałam. Halo, czy coś się stało, Michelle? W końcu się dodzwoniłam. Nie sądziłam, że odbierzesz po tylu telefonach, powiedziała. Cóż, minęło trochę czasu. Co się dzieje? Zapytałem. Zawahała się przez chwilę, a następnie zapytała, jak tam twoje nowe życie? Pomimo jej dociekliwego tonu, odpowiedziałem radośnie, świetnie. Uwielbiam moje nowe mieszkanie, a praca idzie gładko. Dostałam nawet awans i żyję swobodnie. To dobrze. Michelle, czy możesz wrócić do domu? Byłam zaskoczona i wymamrotałam, dlaczego? Mamy problemy finansowe. Pomyślałam sobie, wiedziałam i odpowiedziałam ostrożnie. Firma Francisco zarabia tylko około tysiąc dolarów miesięcznie, prawda? Jeśli nikt inny w rodzinie nie pracuje, może być ciężko. Wiesz o tym? Zapytała. Tak, firma Francisco nie radziła sobie dobrze. Byłem w pełni świadomy jej sytuacji finansowej, ponieważ zajmowałem się całą księgowością, ale on udawał odnoszącego sukcesy właściciela, nie rozumiejąc prawdziwego stanu swojej firmy. To było prawie śmieszne, jak bardzo był nieświadomy. Zajmowałam się wszystkimi finansami i zaopatrzeniem, więc oczywiście wyczułam jej szok. Wiedziałeś i nam nie powiedziałeś? Nie mieliśmy pojęcia, że tak dobrze sobie radzisz w tak dużej firmie, ani że tyle dokładasz, wykrzyknęła moja była teściowa na temat wydatków domowych, a ja przyznałem, że co miesiąc dokładałem ponad trzy tysiące dolarów. Prawda była taka, że wykorzystywałem swoją pensję na pokrycie strat w biznesie Francisco. Wydawał się zupełnie nieświadomy sytuacji. Po moim wyjeździe rzeczywistość mocno uderzyła.
Michelle, czy możesz wrócić? Zapytała. Zaciekawiony zapytałem, jak radzi sobie biznes Francisco. Westchnęła. Być może będziemy musieli wkrótce zamknąć, a pracownicy zatrudnieni w niepełnym wymiarze godzin ciągle odchodzą. Z wewnętrznym uśmiechem skomentowałem jego nieco niechlujny styl zarządzania. Trudno to utrzymać przez długi czas, prawda? Jego odrobina dumy nie pomaga. Nie wykonuje właściwej pracy. Jak myślisz, ile kobiet byłoby skłonnych wspierać takiego faceta? Mojej byłej teściowej zabrakło słów. Kontynuowałem nieco sarkastycznie. Czekaj, jestem teraz trochę zajęty, odkąd wyjechałaś. W domu panuje bałagan, wszędzie pełno rzeczy. Zdezorientowany zapytałem, czekaj, co masz na myśli? Dom był w nieładzie z porozrzucanymi wszędzie rzeczami przypominającymi magazyn. Bez nikogo, kto mógłby gotować, jedli na mieście. Co było kosztowne. Pralka się zepsuła i wydawało się, że w budżecie nie ma miejsca na zakup nowej. Faktycznie urządzenia, które zabrałeś z powrotem, naprawdę na nich polegałam, przyznała moja była teściowa. Zdziwiona zapytałam, dlaczego? To było dla mojej wygody. Poza tym sama je kupiłam, więc mogę je zwrócić, prawda? Zgodziła się niechętnie. Tak, chyba tak, ale nigdy nie zdawałam sobie sprawy, że prace domowe są takim wyzwaniem, dodała moja była teściowa stanowczym tonem. Z trzema dorosłymi w domu, jak to może być takie trudne? Co robią przyjaciele Isko i twoja córka? W jej głosie słychać było nutę zmęczenia. Jeśli chodzi o Francisco, jego pracownicy odchodzą z pracy, a sprzedaż gwałtownie spadła. Gdy tylko się o tym dowiedział, stał się bardzo przygnębiony i leniuchował w domu. Francisco zwykł wydawać pieniądze ze sklepu bez żadnego umiaru. Co więcej, Mia w ogóle nie pomaga i nie robi nic w domu. Dostaje nawet swój zasiłek. Szczerze mówiąc, życie tylko z mojej emerytury dla naszej trójki jest naprawdę trudne, kontynuowała. Odpowiedziałam z nutą sarkazmu. Ach, Mia powiedziała mi kiedyś, że jestem niepotrzebna, bo ona tam jest, rozpaczliwie powiedziała moja była teściowa. Michelle, naprawdę mamy kłopoty. Życie tylko z mojej emerytury dla naszej trójki jest dość trudne, oświadczyłam stanowczo. Nie mam zamiaru wracać do tego domu. Musi być ciężko żyć z całym tym bagażem, wydawała się nie mieć słów. Widząc ją w takim stanie, zrobiło mi się jej trochę żal, ale gdy już miałam się rozłączyć, moja była teściowa wydawała się być chętna, by coś powiedzieć. Michelle, naprawdę mi przykro. Czy możesz to jeszcze raz rozważyć? Jej głos brzmiał na nieco wyczerpany.
Zastanawiam się, czy kiedykolwiek będziemy mogli spędzać razem dni z uśmiechem. Czy to było takie trudne beze mnie? Zapytałem z mieszanką. Po krótkiej przerwie moja była teściowa wzięła głęboki oddech i powiedziała. Jest problem z podatkiem od nieruchomości. Być może będziemy musieli zrezygnować z domu. Rozumiem, ale naprawdę nie chcę się już w to mieszać. Musisz zdecydować, co zrobisz ze swoją rodziną. Rozłączyłem się, nie czekając na jej odpowiedź. Później postanowiłem nie odbierać od niej więcej telefonów. W moim pokoju, trzymając mój ulubiony kubek wypełniony aromatyczną kawą, cieszyłem się czasem spędzonym samotnie, patrząc na zewnętrzną scenerię. Na mojej twarzy spontanicznie pojawił się uśmiech. Kilka miesięcy później, przechodząc obok kawiarni, w której pracował Francisco, zauważyłem, że miejsce jest teraz ciche i puste. Pamiętając jego dawne życie, poczułem lekką nostalgię. Wygląda na to, że naprawdę zamknęli sklep. Spacerując po starym mieście, zaciekawił mnie dom moich byłych teściów i zobaczyłem znak sprzedaży. Przypadkowo wpadłem na starego sąsiada w mieście, który powiedział mi, że szybko sprzedali swój dom. Po przeprowadzce do małego mieszkania w pobliżu, ich nowy dom był wypełniony głośnymi kłótniami i zapachem śmieci, co zdawało się przeszkadzać sąsiadom i stało się lokalną plotką. Wczułem się w ich sytuację, myśląc, że przy odrobinie wysiłku życie może się zmienić. Gdy spojrzałem na stary dom, te myśli przeszły mi przez głowę. Oczywiście, oto ponownie podzielona zawartość. Od tamtej pory wiele się u mnie wydarzyło, ale żyję pełnią życia każdego dnia. W rzeczywistości przystojny facet z mojego miejsca pracy wyznał swój podziw dla mojej pracowitej natury, a teraz cieszymy się naszymi randkami. Naprawdę nie mogę się doczekać tego, co przyniesie przyszłość, a jeśli ponownie wyjdę za mąż, naprawdę chcę być szczęśliwa. Czuję się teraz bardzo podekscytowana.